No siema widzowie. Dzisiejszy odcinek jest podzielony na dwie części. Jedna omawia otwarcie kanałowego Discorda, a druga będzie omawiała główny temat odcinka, czyli tylko małpki klejowe challenge. Dla mnie się dobrze prezentuje ten odcinek, więc zapraszam do oglądania. A więc tak, jeśli oglądacie ten filmik, kiedy wyjdzie, czyli 2 września w poniedziałek, oficjalnie otwieram serwer Discord. Ten serwer ma na celu zrzeszać community Bloonsów TD6. Chciałbym, by ten serwer był aktywnym, pełnym zabawy serwerem, więc jeśli lubisz lub interesujesz się Bloonsami, zapraszam serdecznie. Plus, jeśli dojdziesz pierwszego dnia, dostajesz specjalną rangę odkurzacz, nawiązującą do starej wieżyczki w Bloonsach. A więc wróciliśmy, widzowie, tutaj do głównego gameplayu. Będziemy sobie grać na małpiej łączce i teraz jest taka rzecz, bo będę musiał grać na poziomie łatwym, bo na umiarkowanym ten challenge jest niemożliwy bez żadnej innej pomocy. Klejowa małpa nie potrafi wykrywać kamobalonów, które na umiarkowanym już cię zabijają, więc łatwy to jest nasze minimum, jakie możemy zrobić. Pójdziemy sobie tutaj na standardowy i możemy zacząć. A więc tak. Tutaj najlepiej będzie postawić. Idziemy od razu w rozpuszczalnik, żeby dało się oczywiście pokonać te balony. Ok, mamy już piątą rundę. Teraz sobie pójdziemy w rozpuszczalnik balonów. A po rozpuszczalniku balonów pójdziemy sobie w kolejną małpkę i postawimy ją tu. Jeśli macie pomysły na więcej challenge'ów, to napiszcie w komentarzu, widzowie. Ja wszystkie będę czytał. Albo możecie napisać na Discordzie, na propozycjach do filmów. To też możecie wykorzystać. O nie, no jeden się przedrze balonik. To jest słabe, no bo musimy zachować dużo zdrowia na kamobalony, które potem będą naprawdę, no, niemiłym doświadczeniem. Bo kamobalony naprawdę nam dużo HP zdejmą, więc musimy w miarę jak najwięcej mieć. I stawiamy kolejną małpkę. O nie! Ojoj, nie przemyślałem tego, nie przemyślałem.
Boję się, widzowie, że ten challenge będzie naprawdę ciężki. No i widzicie, no i jest tutaj taki regrow i on... Ja nie mogę, no. Ajajaj. Co zrobić? Okej, po skraplaczu balonów w drugiej małpce od razu idziemy w kleisty rozbłysk. On spowoduje, że jedną falę naprawdę możemy przetrwać. Tylko musimy szybko uzbierać pieniądze. Okej, kupimy teraz kolejną małpkę tutaj. I pójdziemy tutaj w górę. Tak samo jak u innych. No bo wiecie, tak naprawdę gdyby te małpki wykrywały camo, to moglibyśmy naprawdę daleko zajść. Może nie do 60. rundy, ale no na pewno do przynajmniej 59. Bo w 60. rundzie naprawdę no, tego większego Moaba czerwonego nie da się zbytnio pokonać klejami. Przynajmniej ja nie potrafiłem na piaskownicy. No i tutaj mamy tą najgorszą falę, jedną z gorszych, gdzie dużo HP tracimy. No bo wiecie, no co możemy tu zrobić? Chyba że to ja jestem jakiś głupi po prostu i jest jakiś sposób, żeby samymi klejami to zrobić. Żadną inną małpką, ani umiejętnością, nic, tylko kleje. Okej, teraz tutaj dajmy kleisty rozbrysk. Boję się, widzowie, że będziemy mieć wielki problem, bo te najlepiej, żeby miały te małpki skraplacz balonów. Najlepiej. Bo wtedy jest o wiele gorzej, jeśli nie zrobimy tego. O! Teraz ta małpka już będzie naprawdę solidna i może sobie poradzimy z Moabem. O nie. Tylko nie te. Boję się, że możemy tu zginąć. No nie. No to powiem wam tyle, no. Samymi klejami nie da się tego pokonać. Nieważne na jakim poziomie trudności, ale samymi klejami się nie da. Ale mogę wam udowodnić, że jest to możliwe, by pokonać tutaj niebieskiego Moaba, tutaj najmniejszego. A więc tutaj stawiamy ten, tak jak był, tutaj i tutaj. Też miał tego? Też chyba miał. I patrzcie, tu powinniśmy to wygrać. Nie jestem pewny, czy tak by się stało.
Wygralibyśmy, więc ledwo, ale wygralibyśmy, więc wiecie, gdyby camo balony nie istniały, to byśmy to wygrali. Ja niestety zaliczę ten challenge jako niezaliczony, więc tutaj będzie pisało w montażu gdzieś tutaj dam 0 na 1 challenge'ów robionych, ale no jest to możliwe, ale gdyby camo nie istniało. No, może jeszcze kiedyś do tego podejdę z jakąś inną taktyką, ale na razie nie. A więc dziękuję wam za oglądanie tego challenge'u, ale jeszcze nie wychodźcie, bo chcę pozdrowić wszystkich ludzi z live'a poprzedniego, który był jednym z najlepszych live'ów na kanale. Więc tutaj teraz będę pozdrawiał. A więc na początku chcę pozdrowić Szpetora, bo był pierwszy na live'ie, praktycznie od razu przyszedł. Następnie pozdrowię użytkownika Komputer, bo on jako pierwszy dał pomysł, żeby pozdrowić was wszystkich. Następnie na live'ie pojawił się nasz ulubiony troll kanałowy, czyli Panaceum. Pozdrawiamy. Następnie przyszedł na live'a Rayman, którego też pozdrawiam. Następnie przyszedł Mateusz, którego serdecznie pozdrawiam. Kolejnie przez live'a przetoczyło się kilka osób, niektórzy chcieli mi wysłać donate'a itd. No, pozdrawiam, pozdrawiam. Potem przyszedł Raptor, którego serdecznie pozdrawiam. Odwiedził nas jeszcze mój kolega Zchager, pozdrawiam go. Odwiedził nas jeszcze Filip. Chociaż najbardziej chcę pozdrowić Raptora, Komputer i Mateusza, bo oni tutaj siedzieli z 2 godziny i ciągle ze mną grali, więc pozdrawiam ich serdecznie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i życzę miłego dnia. Bye bye!